Pszczółki się obudziły, w sumie budzą. Jak widać, ciepło się trochę zrobiło, to się budzą. A mi się wydaje chyba, że wszystkie się obudziły poprawnie, bo przy każdym, nie chodzi, że obudziły poprawnie, tylko że przezimowały dobrze, bo przy każdym coś się dzieje. Bez wyjątku. Już jak widać orzeszki z tamtego roku. Ale o, pięknie. Nada się. Idziemy trochę dalej i o co to tu mamy? W ogóle chciałem zmienić koncepcję kanału w tym roku.
Nie w tym sensie zmienić, a tylko zacząć więcej live'ów i shortsów zamiast takich dłuższych filmów. Wszystko kwitnie, zaczyna w sumie kwitnąć i to cieszy. Ule stamtąd będą przestawiane w to miejsce. Dobra. No to jak widać, coś się zaczęło dziać, jak i na moim kanale. Bo ostatni filmik na moim kanale pojawił się, uwaga, no z rok temu, jak nie więcej. O, tak. Ostatni film na moim kanale, video pojawił się 9 miesięcy temu. Nowy odkład, pasieka początkującego pszczelarza. Straconego czasu się nie nadgoni, ale można wiele rzeczy zrobić więcej i lepiej. A więc postaram się robić lepiej rzeczy, które się da. Jak mogli niektórzy z Was zobaczyć na takich pomniejszych filmikach, shortsach i tak dalej, no to trochę się już zmieniło, ponieważ mam jakby już pierwsze miodobrania dwa za sobą. No i w tym roku będę na pewno więcej nagrywał. Będę budował nowy odkład. Postaram się sobie zakupić jeden jeszcze taki mniejszy ul, bardziej taką odkładówkę od Łyson. No, żeby łatwiej było przewozić, taką sześcioramkową i kilka korpusów do niej. Takie na próbę do przewożenia, żebym mógł przewozić ule, bo te są trochę ciężkie. No i mają ogólnie inną budowę.